A twoim zdaniem lepszy jest krupnik czy zupa ogórkowa?
Ogórkowa. Prędzej krupnik.
Moim zdaniem ogórkowa. Pomijając jej liczne walory smakowe, zwróciłbym tu uwagę na różnorodność składników i bardzo dobre komponowanie się z obiadami typu słodkiego czy słodko-kwaśnego.
Ale tu bardzo duże znaczenie ma również smak. Musisz wiedzieć, że to musi być dobre. To jest nie tylko patrzysz na swoje zdrowie, że musisz, wiesz, jeść dobre rzeczy, ale musisz jeść smaczne, to musi być smakowite.
Jednak, jednak mimo wszystko uważam, że zupa ogórkowa jest również smaczniejszym po posiłkiem.
Nie ogórkowa, proszę cię. Nie siej mi zamętu w głowie. Krupnik. Krupnik. Krupnik jest dla mnie priorytetem.
Krupniku. Krupnika. Nie lubi żadne dziecko. Żadne dziecko nie lubi krupnika, krupniku.
No nie ogórkową lubią.
Lubią, żebyś wiedział. Czasami nawet dzieci uwielbiają ogórkową. Uwielbiają.
Lubić to mogą pomidorowo.
Lubić.
Lubić. Nie kłóć się ze mną.
Ogórkowa i chuj.